Archiwum Państwowe w Kielcach i Instytut Historii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach zapraszają na piątą edycję spotkań ze źródłem archiwalnym. W dwa tysiące osiemnastym roku przygotowaliśmy sześć spotkań ze źródłem. Będziemy mówić o odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Będziemy przedstawiać inne miasta województwa kieleckiego. Majowe spotkanie poświęcone jest Starachowicom. Będziemy mówić o Rosji, o Rosjanach, o społeczności żydowskiej w Małopolsce i o rzeźbie w źródle archiwalnym. Na wszystkie spotkania wstęp jest wolny i serdecznie Państwa zapraszamy. Pierwsze spotkanie inauguracyjne odbędzie się trzydziestego pierwszego stycznia o godzinie szesnastej w Archiwum Państwowym w Kielcach i poświęcone będzie sztuce ludowej. W trakcie spotkania wysłuchamy pięć wystąpień. Jako pierwszy swoje badania przekaże nam pan Łukasz Poniewierski, reprezentujący Muzeum Wsi Kieleckiej.
Na najbliższym spotkaniu ze źródłem archiwalnym trzydziestego pierwszego stycznia przedstawię Państwu historię Muzeum Wsi Kieleckiej oraz jej etapy rozwoju muzeum. Będę omawiał postać profesora Romana Reinfussa, twórcy muzeum. Przedstawię również obiekty, które wchodzą w skład muzeum, omówię historię parku etnograficznego oraz zagrody Czerniakiewiczów, jak również dworku Laszczyków znajdującego się w Kielcach. W towarzyszącym mojemu wystąpieniu będzie również wystawa sztuki ludowej z Muzeum Wsi Kieleckiej, w której składała będzie się z ceramiki, rzemiosła ludowego, malarstwa oraz tutaj elementów tkactwa ludowego. Muzeum Wsi Kieleckiej powstało w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Przyczynił się do tego profesor Roman Reinfuss. Obecnie w skład Parku Etnograficznego, który jest częścią Muzeum Wsi Kieleckiej, wchodzi osiemdziesiąt obiektów budownictwa, budownictwa drewnianego. Są dostępne wnętrza tych obiektów. Ogólnie w muzeum znajduje się ponad dwadzieścia tysięcy eksponatów, które można oglądać na wystawach stałych w obiektach. Park etnograficzny podzielony jest na sześć sektorów, które prezentują ówczesne uwarunkowania geograficzne Kielecczyzny, sektor małomiasteczkowy, wyżynny, sektor dworsko-folwarczny, świętokrzyski, lessowy i nadwiślański. W tych sektorach można odnaleźć obiekty związane z młynarstwem, wiatraki, młyny wodne, oraz chałupy z przełomów dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Więcej na ten temat na spotkaniu ze źródłem archiwalnym.
Pani doktor Edyta Majcher-Ociesa, pracownik naukowy Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, przedstawi sylwetkę rzeźbiarza ludowego Jana Bernasiewicza. Z kolei pani Agnieszka Iwan, doktorantka Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, wygłosi referat pod tytułem Stefan Butryn jako źródło informacji o Stefanie Żeromskim. Pani Katarzyna Kumor, również doktorantka Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, opowie o sztuce ludowej w regionie opoczyńskim, o tradycji i współczesności. Prezentację źródeł archiwalnych do sztuki ludowej z zasobu Kieleckiego Archiwum przedstawi starszy kustosz pan Łukasz Guldon. W trakcie spotkania wystąpi zespół ludowy Wilkowianie, który działa przy Stowarzyszeniu Wilków Nasz Dom. Będzie można również obejrzeć dwie wystawy. Wystawę przygotowaną przez pana Łukasza Poniewierskiego Sztuka ludowa w Muzeum Wsi Kieleckiej i wystawę przygotowaną przez Archiwum Państwowe w Kielcach Znane i mniej znane ziemi kieleckiej. Tradycyjnie podczas wszystkich spotkań czynny jest punkt konsultacyjny Archiwa Rodzinne, gdzie udzielamy Państwu wszelkiej pomocy w zakresie tworzenia archiwów rodzinnych, drzew genealogicznych. Serdecznie Państwa zapraszamy na styczniowe spotkanie i na wszystkie pozostałe.